Hej, witam serdecznie w kolejnym filmie na kanale. Bardzo miło, że tu jesteś. Dzisiaj zobaczymy sobie, co czuje mężczyzna, kiedy spogląda na twoje zdjęcia. Także będzie to rozkład o tym, co, co mu się w tobie podoba, ale też co myśli o tobie jako osobie oraz możliwe, że też dowiemy się jego zamiarów, jakie emocje mu towarzyszą. To oczywiście zależy od tego, co w tej energii nam się pokaże. Także serdecznie zapraszam, ponieważ rozkład będzie całkiem, myślę, uniwersalny i fajny, żeby go po prostu odsłuchać. Także, także serdecznie zapraszam. No i zaczynamy od dziesięciu kielichów na pozycji pierwszej. Pozycja pierwsza to jest ten aspekt tych jego pierwszych myśli, co mu przychodzi na myśl, kiedy właśnie spogląda na to zdjęcie. No i tutaj dziesięć kielichów to jest, to jest taki znak, że ta pierwsza myśl, jaka przychodzi mu do głowy, gdy patrzy na twoje zdjęcie, to jest przede wszystkim ciepło, spełnienie, ale też bliskość, taka emocjonalna bliskość. Ta karta symbolizuje szczęście rodzinne, harmonię, poczucie domu. Możliwe, że widząc twoje zdjęcie, wyobraża sobie ciebie jako kogoś, z kim mógłby stworzyć coś trwałego i głębokiego, nie tylko przelotną relację. To nie jest reakcja typowo fizyczna czy pożądliwa. Jego myśli są uczuciowe, romantyczne, niemal sentymentalne. Możliwe, że widzi w tobie osobę, z którą mógłby się związać na poważnie, ale już to sobie wyobraża wcześniej. Twoje zdjęcie nie wywołuje w nim pustego zauroczenia, wywołuje pragnienie emocjonalnej pełni i spokoju. Tutaj warto podkreślić, że jeśli znacie się dłużej, no to może to sugerować, że już wcześniej miał fantazję o życiu z tobą. Jeżeli natomiast to jest jakaś świeża znajomość, to może oznaczać, że podświadomie łączy twój obraz z ideą miłości idealnej. Na przykład przypominasz mu jego ideał, jego ideał kobiety, z którą mógłby właśnie stworzyć coś więcej. Karta ta może też wskazywać, że poniekąd utożsamia się z kimś bezpiecznym, wartościowym, nie tylko pięknym, ale właśnie przede wszystkim mającym tą, tą głębię, ten, ten ważny aspekt. Widać, że dla niego jest to bardzo, bardzo ważna kwestia, czyli nie tylko, nie tylko te kwestie fizyczne pociągają go, ale też właśnie ten, ten, taka, ten charakter, ta mentalność, to jest dla niego ważne. No i idziemy dalej. Na drugiej pozycji mamy asa mieczy. As mieczy na pozycji o tym, co czuje emocjonalnie.
As mieczy to jest czystość. Czystość myśli, nagłe uświadomienie, przełom. W sferze emocji nie jest to karta ciepła czy sentymentalna. Jest to karta mentalnej klarowności, emocjonalnego przebudzenia, które może być intensywne, ale przy tym chłodne. Oznacza to, że gdy patrzysz na twoje zdjęcie, coś się w nim przejaśnia. Jakby nagle coś zrozumiał, coś poczuł z dużą intensywnością, ale raczej w sposób intelektualny niż uczuciowy. Nie ma tutaj mowy o zamęcie czy sprzecznych emocjach. Wręcz przeciwnie, to jest moment olśnienia, zderzenia z jakąś prawdą o tobie lub o sobie w kontekście ciebie. Możliwe, że twój widok przypomina mu coś bardzo konkretnego, jakieś uczucie, którego wcześniej nie rozumiał, a teraz zaczyna pojmować. To może być uczucie uderzenia, prawdy w sercu, jakby twój obraz uświadamiał mu coś ważnego. Na przykład patrzy na to zdjęcie i sobie myśli, kurczę, ono naprawdę mi się podoba, muszę coś z tym zrobić. To jest ktoś, kto coś we mnie uruchamia. Nie mogę tego dłużej ignorować. Ale tutaj pojawia się ważna uwaga, emocje z asów mieczy są często mocne, ale skrywane. Dlatego, że miecze to jest żywioł powietrza, czyli myślenie, logika, dystans. On czuje dużo, ale niekoniecznie przyznaje się do tego yy, nawet sam przed sobą. Jest to początek emocjonalnego poruszenia, które dopiero może się rozwijać, jeśli coś z tym zrobi. Ten as często wskazuje, że uczucia są przefiltrowywane przez rozum. On może być emocjonalnie poruszony, ale kontroluje się i analizuje to, co czuje. Może mieć wewnętrzne przekonanie typu to uczucie jest zbyt silne, muszę się nad nim zastanowić, albo wręcz nie mogę pozwolić sobie teraz na emocje, co sugeruje konflikt wewnętrzny. Może też być to karta początku emocjonalnej decyzji. Twoje zdjęcie może być punktem zapalnym do działania lub rozważania związku. Więc ten as mieczy mówi: widzę ją i wszystko staje się jasne. To mnie rusza, choć sam nie wiem jeszcze jak bardzo. Więc on czuje, że jesteś kimś ważnym, być może kluczem do czegoś, czego wcześniej nie chciał lub też nie umiał zrozumieć. Ale te emocje zatrzymane są na poziomie mentalnym. Jeszcze nie płyną, ale już zaczęły się w pewien sposób rodzić. Także jest to dobry znak. No jest to przede wszystkim to, co do tej pory widzimy, to jest taki no przede wszystkim bardzo, bardzo takie no pozytywne, pozytywne myśli, które tutaj w jego głowie się pojawiają.
Na trzeciej pozycji arcykapłanka, yy, która mówi nam o tym, co myśli o twoim wyglądzie. I to nam pokazuje, arcykapłanka pokazuje, że kiedy patrzy na twoje zdjęcia, widzi w tobie tajemnicę, głębię i aurę niedostępności. Arcykapłanka symbolizuje kobiecą intuicję, ciszę, duchowość i ukryte pragnienia. Widać, że on nie potrafi cię do końca rozszyfrować, a właśnie to sprawia, że twój wygląd go fascynuje. Myśli o tobie jako o kobiecie, która ma w sobie coś więcej niż tylko ładną twarz. Jesteś dla niego kimś mistycznym, kimś, kto skrywa sekrety, kogo nie da się łatwo poznać. A to działa na niego bardzo magnetycznie. Więc to nie jest karta w stylu wow, ale, ale piękna, ale seksowna. To jest raczej nie mogę przestać patrzeć, co ona myśli. W sensie nie mogę przestać na nią patrzeć, chciałbym wiedzieć, co ona myśli, kim naprawdę jest. Widać, że on odbiera twój wygląd jako coś, co przyciąga nie tylko oczami, ale i duszą. Może mieć poczucie, że twoje oczy, mimika, sposób bycia, czy, czy tak naprawdę to, jaka jesteś, mówią więcej niż same ciało. To wygląd, który nie zdarza się często, który nie zdradza za dużo, ale za to budzi w nim wyobraźnię i głębokie emocje. Jeśli twoje zdjęcia są delikatne, artystyczne, z naturalną mimiką lub spokojnym spojrzeniem, to on widzi w tobie kobietę, która ma dostęp do czego, czegoś duchowego, autentycznego. Jeśli natomiast są bardziej zmysłowe, to i tak nie odbiera cię dosłownie. Nawet jeśli wyglądasz kusząco, widzi magię, ale nie tylko ciało. Więc ten twój wygląd nie daje mu spokoju. Nie przez krzykliwość, ale przez ciszę, przez subtelność i siłę ukrytą w oczach. Ale też mimice, aurze. Czuję, że jesteś inna, nieprzewidywalna, intuicyjna, głęboka. To dla niego bardziej doświadczenie niż zwykłe spojrzenie na zdjęcie. I, i właśnie gdzieś w ten sposób to, to odbiera. W międzyczasie oczywiście zapraszam Cię na, na stronę duchowy kierunek kropka p l, jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej i tak bardziej szczegółowo na temat tego mężczyzny, o którym myślisz, czy też osoby, o której myślisz, dlatego że tam oferuję czytania prywatne, które są bardziej na, nakierowane na Twoją sytuację. A tymczasem przechodzimy dalej. Na pozycji czwartej mamy tak naprawdę kartę, która pięknie się układa w ten rozkład. Jest to bardzo taki, no, głęboki rozkład. Mamy tutaj pustelnika, yy, który mówi nam o tym, co myśli o tobie jako o osobie. I pustelnik pokazuje nam, że widząc twoje zdjęcie, odbiera cię jako osobę głęboko refleksyjną, zamkniętą w sobie lub też bardzo niezależną emocjonalnie.
Uważa, że jesteś kimś, kto nie pokazuje łatwo swojego wnętrza. Osobą, która żyje swoim światem, może nawet trochę poza zasięgiem innym, innych. W jego oczach jesteś kimś, kto dużo myśli, analizuje, obserwuje, ale nie mówi za dużo. Korzys- kojarzysz mu się z kimś mądrym, dojrzałym, spokojnym, ale też introwertycznym. Osobą, która nie potrzebuje poklasku ani ciągłego towarzystwa. On widzi w tobie samodzielność i duchową głębię. To nie jest energia osoby, która, którą się tylko lubi. To jest energia, wobec której odczuwa się szacunek, dystans i pewną ostrożność. Więc patrząc na to zdjęcie, on może myśleć, ona wie więcej niż pokazuje. Trudno ją rozgryźć, ale to nie znaczy, że nie jest warta poznania. To nie jest ktoś, z kim można flirtować bezmyślnie. Trzeba być przy tym prawdziwym. I jednocześnie ten człowiek może mieć poczucie, że chronisz siebie i jesteś ostrożna w relacjach. I że nie każdy może się do ciebie zbliżyć. To może budzić w nim zarówno fascynację, jak i lekką niepewność. Pustelnik to jest archetyp poszukiwacza prawdy, więc on może widzieć w tobie osobę, która idzie przez życie z misją, takim celem, głębokim sensem. Może też czuć, że jesteś samotna z wyboru. Nie dlatego, że nikt cię nie chce, ale dlatego, że masz wysokie wymagania lub potrzebujesz prawdy, a nie pozorów. Możliwe też, że czuje, iż nawet jeśli mu się spodobasz, to najpierw musiałby zdobyć twoje zaufanie, a nie tylko uwagę. Więc widać, że w jego oczach jesteś kimś intro, takim introwertycznym, głębokim, prawdziwym, kimś, kto myśli i czuje więcej niż mówi. To są takie, takie najważniejsze aspekty tutaj, patrząc na, na kartę pustelnika. Idąc dalej, mamy króla monet, czy też króla pentakli na pozycji piątej, czyli co go pociąga. Tak już bardzo stricte. Tutaj pojawił się król monet i to pokazuje, że przyciąga go w tobie dojrzałość, solidność i życiowość. Widzicie jako osobę, która ma swoje wartości, zna swoją wartość i nie zadowala się byle czym. Więc też to sprawia, że ten mężczyzna nie odbiera cię jako dziewczynę do zabawy, tylko jako kobietę, z którą można zbudować coś konkretnego. Pociąga go twoja siła, samowystarczalność i energia osoby, która nie szuka nikogo, kto miałby ją dopełnić. Bo tak naprawdę już jesteś kompletna. To jest również karta osoby z klasą. Możliwe, że podoba mu się twoja prezentacja, twój styl, to, że sprawiasz wrażenie osoby poukładanej, konsekwentnej, z takim celem w życiu, konkretnym celem. Można nawet widzieć w tobie osobę, czy też kogoś, z kim warto byłoby stworzyć poważniejszą relację, dlatego że jesteś pewna a nie emocjonalnie niestabilna czy chaotyczna, tylko właśnie konkretna i silna. Także, także też no, myśli w ten sposób, że, że w jego myślach pojawia się, że no wiesz, czego chcesz, że jesteś wartościową kobietą e, i że gdzieś tam chce coś, chciałby coś z tobą zbudować. Także póki co mamy tak naprawdę bardzo taki rozkład pozytywny, można by rzec, rozkład, który pokazuje, że ten mężczyzna naprawdę chce od ciebie czegoś więcej niż tylko gdzieś tam może przelotnej miłości, czegoś na chwilę, bardziej właśnie czegoś złożonego, czegoś konkretnego, czegoś przemyślanego. I jest to, myślę, bardzo dobry znak na przyszłość. Na kolejnej pozycji, na pozycji szóstej mamy szóstkę buław. Czego się obawia? To, co w kontekście twoim może gdzieś tam właśnie powodować obawy. No i tutaj jest to bardzo interesujące, dlatego że szóstka buław to jest karta zwycięstwa, podziwu, uznania, a więc tutaj no, obawy związane są z twoją siłą, albo z twoją popularnością, albo gdzieś tam no, pozycją. On obawia się, że jesteś zbyt wysoko, że masz powodzenie, że jesteś podziwiana i że to on może się przy tobie nie wyróżniać. Może czuć się zagrożony twoją pewnością siebie, sukcesem albo tym, jak postrzegają cię inni. To jest karta kogoś, kto jest widziany, podziwiany, oklaskiwany. Możliwe, że on czuje, że jesteś otoczona zainteresowaniem. Masz publiczny blask, na przykład dobre zdjęcia, wizerunek online czy wyrazistą osobowość. Albo że jesteś typem osoby, do której trudno się zbliżyć, bo zbyt wielu innych już na ciebie patrzy. On może obawiać się, że nie będzie wystarczająco dobry, by przyciągnąć twoją uwagę, że ty jesteś przyzwyczajona do bycia podziwianą i adorowaną. Więc w głębi duszy on może obawiać się, że jesteś kimś, kogo trudno osiągnąć lub że nie potrzebujesz nikogo, kto by cię wspierał, bo radzisz sobie sama i masz swoją publikę. Oczywiście publikę w cudzysłowie. Tutaj to może być grono znajomych, czy kogoś, kto docenia twoją obecność. Więc widać, że obawia się twojej siły. Że jesteś kobietą zwycięzcą, taką, która już wygrała bez niego. Która poradzi sobie tak czy siak. No i jednak tutaj faktycznie jest to dosyć logiczne, bo jakby nie było, gdzieś tam taka zależność no jest pożądana w pewnym sensie przez niektórych, bo to sprawia, że ta taka zależność sprawia, że na pewno ten ktoś wie, że będziesz mu wierna. A w takim wypadku, kiedy jesteś niezależna, tak naprawdę on nie ma, nie ma pewności, że, że tak będzie.
No i to oczywiście robi się, robią się schody. Także, także w ten sposób. Na pozycji siódmej śmierć, czyli co ukrywa lub tłumi. No bardzo silna karta transformacyjna, no karta śmierci. To oczywiście nie jest karta dosłownego zakończenia niczego, to jest karta głębokiej przemiany, wewnętrznych przesileń, odcinania się od starego i przechodzenia w nowe. Więc on ukrywa w sobie silną emocjonalną reakcję, która może oznaczać wewnętrzną przemianę pod wpływem ciebie lub twojego obrazu. Karta śmierci sugeruje, że twoje zdjęcie lub kontakt z tobą coś w nim kończy. Albo, albo równie dobrze coś w nim zaczyna, ale kosztem oczywiście starego. Więc on może ukrywać, że twoja obecność lub wizerunek burzy jego dotychczasowe przekonania, relacje czy emocjonalny porządek. Że czuje, iż powinien coś zmienić i się tego boi. Lub że ma za sobą trudną historię, na przykład zakończony związek, żal, jakąś stratę może z przeszłości, która przeszkadza mu w otwarciu się na ciebie. Więc no, on może tej rzeczy nie pokazywać, nie mo- może nie pokazywać tego na zewnątrz, ale wewnętrznie może przechodzić poważne zmiany. Coś w nim się kończy, coś w nim pęka, a ty jesteś tego katalizatorem. Więc to nie jest karta neutralna. To jest sygnał, że twój obraz porusza w nim coś głębszego, może nawet bolesnego. Więc tutaj no, tłumi sobie bardzo głęboką zmianę, która wywołuje w nim twoja, twoja, którą wywołuje w nim twoja obecność, albo chociażby twój obraz. Także tutaj no właśnie taka zmiana, która gdzieś tam się w nim dzieje. Ciekawe tylko na, czy na lepsze, czy na gorsze. I na pozycji ósmej mamy Justice, czyli sprawiedliwość, karta, karta bardzo intelektualna, wyważona, pełna rozsądku. No to jest bardzo ciekawe miejsce dla niej, bo mówi o tym, jak on kontroluje swoje fantazje i pragnienia, dlatego że tutaj ósma pozycja mówi nam właśnie o tym, czy ma fantazję, jakieś wyobrażenia. No i to jest poniekąd to, co wskazałem wcześniej, czyli że faktycznie te fantazje istnieją. I tutaj Justice potwierdza nam ten, ten fakt, więc on ma wyobrażenia, ale widać, że są one tłumione przez rozsądek, logikę i pewne wewnętrzne zasady. To nie są fantazje dzikie, niekontrolowane czy pełne romantyzmu, to są raczej próby wyobrażenia sobie relacji z tobą w kategoriach, czy to ma sens, czy to jest właściwe, czy pasujemy do siebie. Sprawiedliwość wskazuje na osobę, która analizuje, rozważa, gdzieś tam wypisuje sobie za i przeciw, przy okazji nie pozwala sobie na marzenia, jeśli nie są one osadzone w realności.
I to może wyglądać jak, tak jak na przykład, że jego umysł ma ochotę fantazjować, ale za każdym razem pojawia się wewnętrzny głos, który mówi: nie wybiegaj za daleko, zachowaj trzeźwość, czy to jest w ogóle fair, czy to jest właściwe. To może oznaczać, że powstrzymuje się od snucia scenariuszy, bo nie chce wpaść w iluzję. Nie pozwala sobie czuć za dużo, zanim nie będzie miał pewności, że ty w ogóle odczujesz ponownie. W sensie, no, wzajemnie, ale też oczywiście, no, podobnie jak on. Bardziej, bardziej w ten sposób. Także tutaj widać, że ostrożnie podchodzi do tego tematu fantazjowania. Mimo tego, że w sumie nie jest to w żaden sposób zobowiązujące, jest to tylko wewnętrzne, to, to gdzieś tam ostrożnie. No i na końcu dziewiątka buław na pozycji dziewiątej też, yy, yy, przepraszam, <laughs> ósemka buław. Ósemka buław yy, na pozycji dziewiątej. No, ciekawa karta. Yy, ciekawa karta, dlatego że to jest pozycja, który, która wskazuje, jaki może mieć zamiar względem ciebie, czyli już bardziej przyszłość. No i sama ósemka buław to jest energia ruchu, działania, szybkości i nagłej decyzji, więc po serii dość głębokich i stonowanych kart ta ostatnia otwiera zupełnie nowe okno. Sygnalizuje, że coś może się wydarzyć szybciej niż myślisz. Widać, że ten, ten mężczyzna ma niedługo zamiar się odezwać, e, zrobić jakiś konkretny ruch, e, przełamać ciszę lub twoje wątpliwości. Ósemka buław to jest impuls, pewne nagłe przyspieszenie, kontakt, wiadomość, podróż czy jakieś działanie generalnie. Po kartach takich jak Sprawiedliwość, Pustelnik czy Śmierć, które pokazywały jego wewnętrzne napięcie, kontrolę i transformację, ta karta wskazuje, że może nastąpić nagłe przełamanie. Więc no, jego najbliższymi zamiarami będzie kontakt, inicjatywa i przełamanie barier. Także no tutaj myślę, że pozytywny rozkład generalnie rzecz biorąc, dlatego że no, widzi w tobie dużo szczęścia, widzi w tobie dużo, dużo fajnych rzeczy, czuje wewnętrzne przebudzenie, intensywność, ale to wszystko tłumi logiką. Jeśli chodzi o wygląd, wydajesz się dla niego intrygująca, hipnotyzująca, może częściami tajemnicza. Także tutaj myślę, że bardzo, bardzo takie no, fajne połączenie i jeżeli to jest nowa relacja, to szczególnie myślę, że warto w nią inwestować. A jeżeli chodzi o taką, takie pytanie ogólne, czy myśli o tobie, to jak najbardziej myśli o tobie bardzo dużo, dosyć głęboko i w sposób znaczący. A twoje zdjęcia uruchamiają w nim emocje, fantazje i wewnętrzne procesy transformacji. I choć długo wszystko trzyma w sobie, to zbiera się w nim energia do działania. I zamiar kontaktu jest bardzo realny. Może przyjść dosyć niespodziewanie. Także tutaj oczekuj tego kontaktu. Tymczasem jeszcze raz zapraszam na duchowy kierunek kropka p l, jeżeli chcesz zakupić czytanie prywatne, a tymczasem dziękuję Ci za odsłuch i do usłyszenia w kolejnych filmach. Hej!